Hej, hej, z tej strony Wróżka Roza. E, chciałam zaprosić e, znaki ziemskie do horoskopu tygodniowego od piątego do jedenastego października dwa tysiące dwudziestego. Troszeczkę jest ubogo w wystroju, ale postanowiłam sobie zrobić więcej miejsca, żeby mi było wygodniej, a żebyście mogli widzieć karty. Słuchajcie, zaznaczam, że nie ze wszystkimi będzie horoskop rezonował. Weźcie to jako poprawkę, potraktujcie to jako formę zabawy. Jeśli rezonuje, to dajcie znać w komentarzu. Jeśli Wam się podoba, to zapraszam do lajkowania, czyli łapek w górę, kciuk w górę. Jeżeli ktoś jeszcze nie zasubskrybował, to zachęcam. Nie zapomnijcie też wcisnąć dzwoneczka. Wtedy będziecie mieć powiadomienia o każdym filmie, którym, który umieszczam na YouTubie. Słuchajcie, bardzo się cieszę, że jest nas tutaj na kanale coraz więcej. To mnie bardzo, bardzo cieszy i motywuje do pracy, tak? Że, że warto dla Was te filmy nagrywać, że ktoś mnie po prostu słucha. Mam nadzieję, że będzie nas coraz więcej. A, za, a tym czasem bardzo Wam dziękuję. Dobrze, nie będę przedłużać. Ruszamy. Byk. Od piątego do jedenastego października. Finanse. Widzę, że tutaj będziecie dosyć intensywnie pracować, jak i analitycznie, tak i od serducha, tak? Czyli tutaj, no i na materii się spełnia. Czyli bardzo dobrze, bardzo dobrze. Jeśli będziecie mieli okazję też skorzystać z jakiegoś kursu, oczywiście jak najbardziej Wasza wiedza zaowocuje i przede wszystkim tutaj karty pokazują, że Wy robicie to, co lubicie, drogie byki, więc, więc to jest też yy, fajne. No, zwracajcie uwagę też na równowagę w dawaniu i braniu. Możecie mieć też yy, jakby źródło dochodu z dwóch y, miejsc, tak? Czyli, bo tutaj jest, y, może, może pracujecie i jeszcze macie swoją działalność na boku, tak? I tutaj dużo też taka y, wasza intuicja tutaj, no, czyli no serducho.
Czyli fajnie. Słuchajcie, jeżeli staracie się o kredyt, to też uda Wam się. Uda Wam się tutaj ogarnąć, załatwić sprawę. Jeżeli też no, pisaliście o jakieś dotacje czy coś, no to teraz te, to jest ten czas w, w, w tym, żeby, żeby działać, tak? Żeby tutaj się spełnić, żeby się udało, tak? Dobrze, zobaczmy, co w, w, w uczuciach dla zodiakalnego byka. Od piątego do jedenastego października. Mhm. No słuchajcie, wy możecie tutaj poznać kogoś, kogoś nowego. Albo niekoniecznie, albo też z, z, ze stałą partnerką yy, wejść na wyższy level, tak? Czyli tutaj propozycja rodziny, nawet może pojawienie się dziecka, stabilnie, o sukces. Może też być tak, że poznajecie kogoś nowego, zupełnie nowego. To jest osoba, która wie, czego chce, twardo stąpa po ziemi, bez względu na to, czy to jest mężczyzna, czy kobieta, tak? Może nie jest wylewna w uczuciach, ale potrafi dać yy, na materii, ale uczucia też się pojawiają, tak? Ale też tak jakby obawy, lęki. Zobaczymy, co tutaj dalej będzie. Ale słuchajcie, jest spełnienie. To może być osoba, możecie w tym tygodniu poznać osobę do związku docelowego takiego, nie? Partnera docelowego, gdzie można zbudować y, rodzinę po prostu. W, w stałych związkach może tutaj będą właśnie te wątpliwości, może były problemy z, z załatwianiem kredytu, może będą przeprowadzki, może troszeczkę jest wątpliwości, czy się przeprowadzać, czy, czy, czy nie tutaj, czy wchodzić w ten związek, tak, że tak powiem, grubo. W niektórych związkach też, no mówię, mogą być zmiany, remonty w domu ze względu na to, że jest wiadomość, że pojawi się dzidzia, tak, i będzie trzeba przygotować na przykład pokój, zrobić tam jakąś odpowiednią wyprawkę i, i po prostu zmiany. Ale no, fajne karty, fajne karty. Księżyc niekoniecznie musi być za, za stanem lękowym, to może być też spełnienie marzeń, tak? Może być tutaj spełnienie marzeń, bo jest ten pałac, czyli tutaj po prostu yy, miecze to są myśli, tak? Czyli tutaj po prostu to jest wypełnienie, wypełnienie się na materii, bo jest dziesięć yy, monet, czyli no fajnie. Zobaczmy, co w zdrowiu dla byka od piątego do jedenastego października.
No słuchajcie, podwójne organy, na pewno. Yy, przydałby Wam się też odpoczynek, jakaś rekreacja, może gdzieś jakiś wyjazd do sanatorium. Yy, krążenie, krążenie serducho ogólnie i krążenie też w, w nogach też. Yy, zwróćcie uwagę, czy Wam nogi nie puchną, tak? Yy, ogólnie yy, nogi, stawy, kolana, yy, kończyny górne też, tak? Czyli mm, nadgarstki, łokcie i ogólnie, no musicie tutaj zwrócić uwagę na to. Yy, może więcej spacerów, może no coś po prostu na, gdzie, gdzie potrzeba Wam więcej wypoczynku, takiego resetu, że tak powiem, tak? Ale ogólnie bardzo fajne energie, bardzo, bardzo dobre karty. Zobaczmy, co nam powie karta rady dla byka na ten tydzień od piątego do jedenastego października dwa tysiące dwudziestego. Nie wiem, czy dobrze widać tutaj. Skoncentruj swoją energię. Silna wola to zdumiewająca moc. Czyli takie zamierzenia. Warto mieć zamierzenia, cele, zapisywać je i małymi kroczkami realizować, tak? I zobaczmy, co nam powie druga karta rady. Dla byka, karta rady. Uwierz w siebie. Czyli warto mieć marzenia, ale też warto wierzyć w siebie, że dacie radę, tak? Że jesteście na tyle silni, że podołacie. I tego Wam życzę, drogie zodiakalne byki. Ściskam Was serdecznie. Wszystkiego dobrego. Dajcie znać w komentarzu, z kim to rezonowało. I zap- zapraszam kolejny znak na horoskop, a dla Was buziaczki, drogie byki. Do następnego razu. Teraz zapraszam zodiakalne panny na horoskop tygodniowy od piątego do jedenastego października. Zaznaczam, że nie ze wszystkimi będzie horoskop rezonował, więc weźcie poprawkę. Traktujemy to jako formę zabawy, chyba że ktoś chce skorzystać z czytania indywidualnego, to zapraszam na bloga Wróżka Roza. Tam można się zapisać na czytanie indywidualne. A teraz póki co nie będę przedłużać, bo już wcześniej powiedziałam, ale jeszcze powiem, jeśli ktoś chce, to Może skorzystać z czytania indywidualnego. Zachęcam do lajków, do subskrypcji. No i dajcie znać, z kim rezonuje. Jeśli nie rezonuje, no to traktujemy to jako formę zabawy, bo to jest horoskop ogólny. Panna. Od piątego do jedenastego października. Panna. No, panny tutaj tworzą coś. Tworzą, ale panny uważajcie, żebyście nie brały za dużo obowiązków na siebie. Wy jakiś tutaj kończycie może projekt, który was już przytłaczał, już macie dosyć, za długo to się ciągnęło i może już wychodzicie z tej energii. Dociągnęłam tutaj dlatego tego rycerza kielichów, tak? Bo tutaj no tak jakby jesteście przemęczone. Zobaczymy, co nam powiedzą karty wyjaśniające. Tak, wy już macie tutaj pomysł na coś nowego. Niektóre panny no, ze swoją drugą połówką tak jakby mogą działać i tworzyć tutaj. Yy... Ale tak jakby musicie włożyć troszeczkę pracy, pracy, intelektu też yy, w to, kursy, tak? Yy, może będziecie tak jakby tutaj yy, rozmyślać nad tym, co straciliście, bo może też znowu następna fala koronawirusa przyjść i tutaj nie wiadomo kiedy oczywiście, ale tak jakby albo rozmyślacie już nad skutkami, ile strat już ponieśliście, tak? Ale no tutaj no było, minęło i trzeba się skupić i iść do przodu nad tym, co będzie, tak? Więc tutaj yy, myślę, że o tym nie powinniście rozmyślać, bo to was właśnie przytłacza i tak jakby wprowadza w jakieś stany depresyjne, że nie możecie spać, więc tutaj zostawcie to, bo to wam i tak nic nie da. Yy, i działać nad, nad tym, co jest teraz, tu i teraz. Dobrze, zobaczmy, co teraz nam powie karta, karty na uczucia. Kochankowie. O, Hm. E, drugi, drogie panny, co tutaj się dzieje, że ten... Może wy musicie być sprytni, może żeby wejść w coś nowego, żeby wam tutaj ktoś kandydatki nie sprzątnął sprzed nosa, bo macie szansę wejść na coś stałego, wy się tak jakby do końca nie spieszycie. Tutaj tak jakby jest wybór. No może wasza kandydatka czeka na, na coś więcej, tak? Na, na pierścionek lub, lub na propozycję czegoś więcej. Tutaj jest też pałac. Eee, słuchajcie, no więc yy, albo wy czekacie od partnera i tak jakby czujecie się oszukani, że już tyle lat jesteście w związku i nic się nie dzieje. Niektóre, nie, um, karta kochanków też mówi o wyborach, że tak jakby może będziecie mieli do wyboru kogoś. Może dwie osoby i będziecie musieli wybierać. Może będziecie musieli wybierać między samotnością a kimś nowym. W nowych związkach albo też no, znajomość może być, no i ym, spotkania i tak jakby za szybko może pojawić się dzidzia, tak? I tutaj możecie się czuć oszukani przez los i, i, i mm, nie do końca z tego zadowoleni. Więc tutaj po prostu musicie zwrócić uwagę, każdy musi to dopasować do siebie. Niemniej, no tutaj mogą być różne historie, tak? Ale jeśli macie kogoś, drogie panny, na oku, no to po prostu musicie być przebiegli i zawalczyć o ten związek, no żeby po prostu partner wam nie uciekł, czy partnerka. Więc tutaj musicie pod tym kątem zadziałać, bo y, później może być rozczarowanie, możecie się czuć oszukani, tak? Lub wy może działacie też, że na dwa fronty, więc tutaj yy, no nie radzę, nie radzę. Ale jest też coś stabilnego, tak? Tutaj jest też as, no i myślę, że tutaj jest wejście w, w takich parach, które już są dosyć długo ze sobą, wejście na wyższy level. Więc, więc myślę, że tutaj o to chodzi. Na owoc tego tak jakby będzie trzeba troszeczkę poczekać, ale no jest spełnienie, no jest tak jakby moim zdaniem założenie rodziny. Tylko mówię, nie oglądajcie się, żeby wam ktoś nie, nie sprzątnął partnera lub partnerki yy, i żeby ten partner nie poszedł w coś zupełnie nowego. Dobrze, zobaczmy co w zdrowiu dla panny od piątego do jedenastego października. Dużo stresów, słuchajcie, bardzo dużo stresów. No trzepiecie się sami, zadajecie sobie ból. Dlaczego?
Podwójne organy, może też warto, no, no i odpoczynek. Mogą być też stany depresyjne. Słuchajcie, no musicie tutaj, nie wiem, może gdzieś wyjechać albo coś, coś zrobić ze sobą. O, jest coraz chłodniej, może, może ta pogoda Wam też tutaj nie sprzyja, że nie chce Wam się nigdzie wychodzić i takie miśki się robicie, siedzicie w domu. Trzeba wychodzić, może warto wyjść na siłownię, rozładować ten stres, rozładować, wychodzić między ludzi, albo no też, jeżeli faktycznie potrzebujecie ciszy, no to relaks, posłuchanie muzyki w ciszy, no nie wiem, sam, każdy wie, co lubi i co on potrzebuje, tak? Ale tutaj no jakieś sytuacje stresowe tutaj się pojawiają. Uważajcie też na kości, na zęby, na dietę. Zwróćcie uwagę na to. No i zobaczmy, co tutaj. Podejmuj działania. Podróż w poszukiwaniu własnego ja zaczyna się od postawienia pierwszego kroku, czyli zacząć działać, tak? Zapisywać marzenia i zacząć działać ku temu. Pomalutku, małymi kroczkami zacząć działać. Zobaczymy, co nam powie druga karta rady dla panny. Dziękuj za dobro i pomnażaj je, czyli należy być wdzięcznym, tak? Należy umieć też podziękować za to, co nas spotkało. Bez względu na to, czy to jest dobre, czy to jest złe. Jeśli spotykają nas złe chwile, to tylko po to, żeby nas czegoś nauczyły, bo z dobrych rzeczy, no co, cieszymy się i idziemy do przodu, tak? A właśnie przez takie traumatyczne rzeczy, no stajemy się innymi ludźmi, nie oszukujmy się, tak? Stajemy się bardziej dojrzali, bardziej uduchowieni, coś musimy w sobie przerobić, tak? Wtedy tak jakby mm, dostajemy lekcję od, od kogoś, od, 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 od życia, od, od różnych sytuacji, tak? Dobrze, drogie panny, wszystkiego dobrego. Dziękuję Wam za uwagę. Dbajcie o siebie, bo jest okres jesienny i już jest wilgotno i niezbyt sprzyja to zdrowiu. Jakieś suplementy, witaminki i mało stresów oczywiście życzę. Wszystkiego dobrego, buziaczki. Pa, do następnego i zapraszam kolejny znak zodiaku, tym razem koziorożec. Wow, spadło mi. No nie chcę, no nie chcę się, ale się uparło.
<laughs> Dobra, położymy tak. Jak nie chcesz tak, to tak. I dla koziorożca zobaczmy, co się będzie działo. Zaznaczam, że nie ze wszystkimi będzie to rezonować, bo to jest horoskop ogólny. Zapraszam na czytania indywidualne, a póki co yy, dziękuję za subskrypcję, za komentarze. Jeśli ktoś tego nie zrobił, to zachęcam do subskrypcji. Dobrze. Co w finansach dla koziorożca od piątego do jedenastego października dwa tysiące dwudziestego? Wy za dużo siedzicie, drogie koziorożce, w przeszłości, tak? Skupiacie się nad przeszłością, a nie nad teraźniejszością. A w teraźniejszości wy już musicie wyjść z tych negatywnych energii, bo tutaj jest spełnienie. I zobaczcie, jakie fajne karty. Zobaczcie. Nie wiem, jeśli staraliście się o kredyt, dostaniecie. Jeśli y, szukaliście pracy, wychodzicie z tych energii, dostajecie pracę. Łapiecie stabilizację tutaj. Może też, no, co niektórzy robili remonty w domu, tak? I tutaj już y, stany depresyjne, czują się przytłoczeni. Ale zobaczcie, bardzo fajne karty. Y, jesteście przemęczeni, ale no diabeł, no też, no słuchajcie, no bardzo dobre karty. Czyli spełnienie od serducha, spełnienie marzeń, dużo kielichów też. Bardzo dobrze, super. Yy, każdy musi to sobie do siebie dopasować. Myślcie pozytywnie, by przyciągać pozytywne, yy, pozytywne rzeczy, pozytywnych ludzi, pozytywne zdarzenia. Dobrze, dla koziorożca od piątego do jedenastego października zobaczmy, co w uczuciach. Koziorożec, uczucia. O, sprawiedliwość. Niektórzy będą podejmować decyzję o odejściu, może dlatego ten dom. Trochę rozczulanie się nad przeszłością. Niektórzy będą myśleć o rozwodzie, bo się pojawiła nowa osoba. No nie wiem. Zaznaczam, że nie ze wszystkimi to będzie rezonować, tak? Że to nie bierzcie do siebie, tak? Wy macie chęć wejść w no, coś nowego, jakaś transformacja, no może odchodzicie też od starej rutyny, tak? Spoglądacie na to wszystko z innej perspektywy, bo macie już dość. I tutaj takie, no, uduchowienie.
Sprawiedliwość niekoniecznie musi oznaczać też rozwód, tak? Tu może być też oznaka, um, oznaka czego? Żeby no, sprawy zalegalizować, tak? Czyli no, sprawy małżeństwa, bo tutaj jest ten kapłan i, i as denarów, czyli tak jakby przechodzicie przez transformację, że już jesteście niby zadowoleni z siebie, ale jak się pojawia ta nowa osoba, no to tak jakby patrzycie na to wszystko z innej perspektywy. Ja nie mówię, że od razu będziecie proponować komuś małżeństwo, tak? Tylko czy, czy coś więcej, tylko po prostu tak jakby będziecie o tym rozmyślać, że fajnie by było na przykład kogoś już mieć na stałe, tak? No tutaj może to być poznana osoba przez internet, może yy, albo no będziecie podróżować, może dzieli was jakaś odległość i tutaj myślicie o tym, żeby właśnie, bo tutaj jest ten dom, że macie już dosyć, jesteście przytłoczeni tą odległością i może będziecie myśleli nad sprawami tutaj yy, materialnymi, yy, żeby to już rozwiązać, żeby już coś, coś było więcej z tego związku. Dobrze, zobaczmy, co w zdrowiu dla koziorożca od piątego do jedenastego października. Obserwujcie, słuchajcie, swoje ciało, tak? Pieprzyki, narośla, guzki, cokolwiek, obserwujcie. Tutaj też pokazuje się krążenie i mogą Wam puchnąć nogi, nerki, zwróćcie uwagę, tutaj praca nerek, dużo wody pijcie, ogólnie płynów. Układ immunologiczny, hormonalny. Może też będziecie myśleli o jakiejś metamorfozie, żeby coś zmienić, albo no nie wiem, jakiś yy, botoks, czy jakieś operacje plastyczne, czy no zwykłe przefarbowanie włosów. Yy, no musicie to dopasować do siebie, no albo nawet pójście na siłownię, czyli praca nad ciałem, tak? Bo tutaj mamy też takiego pana umięśnionego, więc tutaj będzie, będą plany na ten temat. Dobrze, karta mi wypadła, karta rady. Skontaktuj się z kimś dla ciebie wyjątkowym. Ukochana osoba jest darem, który trzeba cenić, czyli kontakt. Tutaj też pokazywał się ten kontakt, czyli trzeba utrzymywać to na równych energiach, żeby, żeby mieć ten kontakt. No jesteście przytłoczeni, może tu chodzi też o kontakt niekoniecznie telefoniczny, tylko ten y, taki, y, żeby się spotkać, tak? Bo tutaj jest para w tym, o zobaczcie, że trzeba się spotkać, już tak dotknąć, przytulić, bliższy kontakt, tak?
No i zobaczmy, co druga karta rady nam powie dla koziorożca od piątego do jedenastego października. Odważ się zdobywać nowe doświadczenia. No, czyli trzeba być odważnym i iść do przodu. Dobrze, dziękuję koziorożce za, za wysłuchanie y, horoskopu. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się, dbajcie o siebie, y, dajcie znać, z kim rezonuje. Zapraszam do subskrypcji i jeszcze raz buziaczki. Do następnego razu. Pa!